Garett Kids Time cztery G Plus to idealny prezent dla najmłodszych. Zegarek z funkcją telefonu został wyposażony między innymi w aparat i G P S. Rodzicom oferuje szereg funkcji zwiększających bezpieczeństwo dziecka i możliwość korzystania z darmowej aplikacji do zarządzania zegarkiem. Model przyjmuje karty SIM wszystkich sieci oraz ma wbudowany głośnik i mikrofon. Dzięki najnowszym technologiom zapewnia najwyższą jakość połączeń i pozwala prowadzić rozmowy wideo. Daje także możliwość wysyłania piętnastosekundowych wiadomości głosowych. Smartwatch Garett Kids Time cztery G Plus zapewnia rodzicom możliwość zdalnej opieki. Skutecznie zlokalizujesz dziecko na zewnątrz i wewnątrz pomieszczeń. Dzięki funkcji geoogrodzenie możesz określić obszar, którego dziecko nie powinno opuścić. Gdy przekroczy jego granice, zostaniesz o tym poinformowany. W sytuacji zagrożenia dziecko może błyskawicznie wezwać pomoc, alarmując jednocześnie nawet trzy wskazane wcześniej numery telefonów. Rodzic może włączyć dyskretny podsłuch, by sprawdzić odgłosy z otoczenia dziecka. Smartwatch dla dzieci posiada dużo zainstalowanych funkcji oraz bogate menu. Dotykowy wyświetlacz ułatwi dziecku korzystanie z nich. Dziecko może zrobić zdjęcie zegarkiem i od razu przesłać na telefon rodzica. Smartwatch umożliwia również dodanie planu lekcji, by dziecko nie zapomniało o żadnych zajęciach. Garett Kids Time cztery G Plus jest chroniony przed skutkami zachlapania wodą, na przykład podczas mycia rąk. Pomoże Ci też zatroszczyć się o aktywność ruchową oraz o prawidłowy sen Twojego dziecka. Wybierz zegarek z telefonem dla dzieci Garett Kids Time cztery G Plus, jeśli chcesz zapewnić bezpieczeństwo swojemu dziecku i podarować mu wyjątkowy prezent. Po więcej informacji na temat Garett Kids Time cztery G Plus wejdź na stronę euro kropka com kropka p l.